Kolejny rodzaj kampanii manualnej to jest kampania, do, która kierowana nie na słowa kluczowe, a na kategorii towarów bądź konkretne produkty ASINy. Gdy do, możemy dodać produkt, nie keyword targeting, nie kierowanie reklamy na słowa, a dodać product targeting. Wtedy tworzymy kampanię albo na kategorie, albo na indywidualne produkty. Gdy tworzymy kampanię na kategorie, to e, tu mamy albo podpowiedzi, Amazon może nam podpowiedzieć jakieś kategorii, albo za pomocą, za pomocą zakładki Search wybrać odpowiednie kategorie. I tu jest taka zakładka Refine. Gdy klikamy, w, o, o, oprócz, gdy wybraliśmy kategorię jakąś, to obok każdej kategorii jest to słowo Refine i klikając w to Refine możemy ustalić, które towary w tej kategorii e, odpowiadają naszym potrzebom do reklamy. Możemy wybrać konkretną markę, która już jest, istnieje na Amazonie. Możemy wybrać jakiś obszar cenowy naszych konkurentów, za którymi chcemy reklamować się. Możemy wybrać, ile gwiazdek powinno być, e, jaki ranking według reviewsów powinien być u naszych konkurentów, aby pokazywać naszą reklamę. Jeżeli u nas jest tam na, na przykład cztery i pół gwiazdki, to łatwo możemy targetować naszą reklamę na wszystkie towary jakiejś konkretnej kategorii, u których tylko trzy albo trzy i pół gwiazdki, nie więcej. Tak? Możemy targetować, na przykład u nas towar jest F B A, a u nich tylko F B M. Tak? I wtedy prosimy, aby pokazali naszą reklamę na wszystkich towarach, które są F B M w tej kategorii. W ten sposób możecie zarządzać kampanią kategorii, tak? Dopasować tą kampanię, aby zwiększyć skuteczność reklamy. Tak samo, gdy e, dodajecie konkretne produkty, na których chcecie reklamować się, to możecie wyszukać według numerów, według asinów, albo dodać konkretną listę tych towarów, e, albo e, możecie załadować plik z listą asinów, na które chcecie skierować waszą reklamę.